Welcome to Schindhelm three sixty-five. Insights, outlooks, current perspectives from the world of business law.
Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Baranowska-Górecka, jestem radcą prawnym w kancelarii S D Z Legal Schindhelm. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Piątka na piątek. Niestety dalej pozostajemy w stanie epidemii i jeszcze silniej niż dotychczas dostrzegają Państwo potrzebę sprawnego, bieżącego kontaktu ze swoimi pracownikami. Dlatego pytają nas Państwo o to, czy do takiego bieżącego kontaktu mogą być wykorzystywane prywatne dane kontaktowe pracowników, takie jak adresy mailowe czy numery telefonów komórkowych, ponieważ nie każdy pracownik ma czy to służbowy adres e-mail, czy to służbową komórkę. Tak, takie dane mogą być wykorzystywane, ale proszę pamiętać o tym, że powinni mieć Państwo zgodę pracowników na wykorzystanie tych danych do kontaktu w związku z zatrudnieniem. Konieczność takiej zgody wynika z ostatnich stanowisk Urzędu Ochrony Danych Osobowych, który podkreśla, że ta zgoda jest wymagana, pomimo że przepisy Kodeksu Pracy stanowią, że pracodawca może domagać się od pracownika podania jego danych kontaktowych. Co więcej, urząd wskazuje, że taka zgoda powinna być pisemna i powinna w jasny sposób określać zasady kontaktu. Pytają nas Państwo też o to, czy taka zgoda jest wymagana, jeżeli kandydat do pracy podał swoje prywatne dane kontaktowe i wyrażał zgodę na etapie rekrutacji. Niestety taka zgoda nie będzie wystarczająca. Proszę pamiętać, że czym innym jest cel prowadzenia procesu rekrutacyjnego, a czym innym cel na potrzeby zatrudnienia i kontaktu w związku z trwającym już stosunkiem pracy. W związku z tym, że bieżący kontakt z osobą już zatrudnioną jest nową formą kontaktu, nowym celem, powinni Państwo uzyskać odrębną zgodę od pracownika, nawet jeżeli ta sama osoba wyrażała zgodę na etapie rekrutacji i wykorzystanie danych w związku z prowadzoną rekrutacją. Pytają Państwo też o to, czy w jakiś sposób można pracownika zmusić do wyrażenia zgody i podania prywatnych danych kontaktowych. Niestety nie jest to możliwe. Proszę pamiętać, że aby zgoda była skuteczna, musi być w pełni dobrowolna. Pracownik nie może ponieść żadnych negatywnych konsekwencji za to, że czy to odmówi podania takich danych kontaktowych, czy to, em, nie od-, nie wyrazi zgody.
W szczególności nie można z takim pracownikiem rozwiązać umowy o pracę, czy też odmówić nawiązania stosunku pracy. Pracownik nie może mieć też za to obniżonego wynagrodzenia. Pytają Państwo też o to, czy są sytuacje, w których przetwarzanie danych prywatnych, danych kontaktowych jest możliwe, pomimo braku zgody pracownika. Tak, są takie sytuacje. Będzie to możliwe wtedy, kiedy przepisy prawa na to pozwalają. Taką sytuacją jest na przykład udostępnienie prywatnych danych kontaktowych, o ile oczywiście zostaną dobrowolnie przez pracownika podane, instytucji finansowej w związku z prowadzeniem pracowniczych planów kapitałowych. Inną taką sytuacją będzie udostępnienie danych kontaktowych, nawet prywatnych, do sanepidu. Chodzi o takie sytuacje, kiedy współpracują Państwo z sanepidem przy ustalaniu listy osób z kontaktu z osobą zakażoną i przekazują Państwu listę takich pracowników wraz z ich danymi kontaktowymi do sanepidu. To wszystko na dziś. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkania z cyklu Piątka na Piątek. Zapraszam również do obserwowania naszych profili na Facebooku i na LinkedIn, a także naszego profilu na YouTube.
Thank you for your attention. Should you have any further questions on today's topic, our experts will be happy to provide you with further information. You can find our contact details on our website schindhelm dot com.